Pani profesor, mamy coraz więcej terapii celowanych. Coraz większe są też w takim razie chyba potrzeby związane z diagnostyką, szczególnie właśnie diagnostyką molekularną. Jak pilne są te potrzeby i jak bardzo jeszcze niezaspokojone?
Potrzeby są bardzo pilne i zaspokojone tylko w pewnym stopniu. I tutaj musimy podzielić pacjentów, którzy wymagają terapii celowanej i wymagają diagnostyki molekularnej na dwie grupy. Pierwsza grupa, która jest w dużo lepszej pod tym względem sytuacji, to pacjenci onkologiczni. Tam jednak są refundowane wysokoprzepustowe badania genomowe, panele sekwencjonowania następnej generacji. Tam jednak jeszcze można wiele poprawić, ale już jest dużo, dużo zrobiono. Natomiast gorsza sytuacja jest w chorobach rzadkich. Tutaj choroby rzadkie, czyli choroby sieroce, pod względem diagnostyki one dalej zostały chorobami sierocymi i ja z niecierpliwością już czekam i z wielką nadzieją na to, żeby to się zmieniło. Problem jest w tym, że patrząc na podłoże molekularne chorób rzadkich, tam jednak z jednej strony 80% chorób rzadkich to choroby genetyczne, ale zastosowanie mają tylko w niektórych przypadkach mają mikromacierze, technologia mikromacierzy, która nie jest w koszyku do tej pory. I druga metoda, której też nie ma w koszyku do tej pory, to jest sekwencjonowanie następnej generacji. I póki nie będą te metody w koszyku, to nie będzie takiego wielkiego skoku jakby w poprawie opieki nad pacjentami z chorobami rzadkimi. Właściwie wszystko zostało przygotowane. Wystarczy już chyba tylko rozporządzenie prezesa NFZ. Dlatego, że już wielokrotnie pisałam opinię pozytywną, różne środowiska pisały opinie, sprawy były w konsultacjach. Właściwie nikt nie ma wątpliwości, że te badania są potrzebne. Mam jednak takie lekkie wrażenie, że może one są tak naprawdę niedoceniane, że jakby nie ma takiego przekonania, że badanie się opłaca finansowo, że ono kończy odyseję diagnostyczną. W onkologii się opłaca znowu, bo ono też pokazuje, u których pacjentów stosować terapię celowaną, skuteczną, a u których to nie będzie skutkowało. Będzie wręcz dla pacjenta niekorzystne. Dlatego w jednym i w drugim, w jednej i w drugiej grupie pacjentów te badania, zwłaszcza sekwencjonowanie następnej generacji, są po prostu niezbędne, pilne i każdy miesiąc Opóźnienia to jest strata. Strata dla pacjenta, to jest też ta frustracja lekarza, który nie może we właściwy sposób pacjenta leczyć, ale to jest też ubytek środków budżetowych, dlatego że przecież te środki nie zawsze są wydane w ten sposób racjonalnie na leczenie.
No tak, powiedziała Pani o skróceniu tej odysei diagnostycznej w przypadku chorób rzadkich, w przypadku pacjentów z chorobami rzadkimi ona potrafi trwać 6, 8, 10 nawet lat. Ale jak choroby rzadkie, no to mamy przez rząd przyjęty plan dla chorób rzadkich i tutaj bardziej mamy ze strony klinicystów entuzjazm, że został przyjęty, czy jednak pamiętamy, że no, ten poprzedni też był i niewiele się zadziało, jeśli chodzi oczywiście o wdrożenie i taka obawa, czy to rzeczywiście zostanie pociągnięte.
W 2021 został przyjęty plan dla chorób rzadkich. Myśmy następnie 8 miesięcy czekali, żeby była powołana Rada do Spraw Chorób Rzadkich. Ona została powołana 26 maja 2022 roku. I poprzednia Rada do Spraw Chorób Rzadkich miała zaledwie rok i 7 miesięcy. Myśmy bardzo dużo zrobili, bo pracowaliśmy jak szaleni, powiem, z wielkim entuzjazmem. Ja prowadząc radę sobie zdecydowałam, znaczy zdawałam sprawę z tego, że nie można zespołu w takim, jak to się mówi, pod parą utrzymać, w wielkim entuzjazmie, że trzeba tak szybko działać, jak tylko się da, że po prostu ten nasz entuzjazm może spowoduje, że decydenci pójdą za tym. Bardzo nas zawsze wspierali pacjenci, ich wsparcie nas uskrzydlało i bardzo dużo zrobiliśmy, ale się okazało, że były braki w legislacji, bo co zrobiliśmy, coś przygotowaliśmy, to się za chwilę okazało, że nie może być wdrożone, na przykładem certyfikacja laboratoriów genetycznych, nie ma ustawy o genetyce medycznej, no to nie można certyfikować laboratoriów. Więc to był na pewno minus. Plusem jest to, że te dokumenty są. One zostały w formie sprawozdania przygotowane, sprawozdania liczącego 217 stron, bardzo szczegółowego i w tej chwili z wielką radością przyjęliśmy przyjęcie planu dla chorób rzadkich. To, co jest dobre, to, że to jest kontynuacja tego, że nie było tak, że powiedziano, nie, to my będziemy teraz inaczej działać. Nie. To uznano to, co było dobre, to było dobre i jest kontynuacja. No ale teraz czekamy na powołanie Rady do Spraw Chorób Rzadkich, powołanie dwóch rad naukowych, powołanie zespołu redakcyjnego Platformy Informacyjnej.
A ja jeszcze czekam szczególnie na poszerzenie koszyka świadczeń gwarantowanych o wysokoprzepustowe badania genomowe.